A to jest moje zacne stanowisko do nagrywania. Chwilowo mam drugi monitor, bardzo fajnie się przydaje. I mikrofon, o, czy go widać, tak. Taki stojaczek sobie zacny kupiłem, zrobiłem takie coś do tłumienia szumów, żeby nie było mnie słychać, jak syczę. Słuchaweczki to są jakieś Gamecomy, ale jakie tam 367 albo 377, nie wiem. Aparacik, znaczy aparacik, <laughs> stojaczek na aparacik, też ostatnio kupiłem. Był taniuszki, a może mi się przydać, już nie będę musiał stawiać tego na książkach. To jest moje nagranie, nie wiem, czy to widać. O, tak to mniej więcej wygląda. A to jestem ja. To ja nagrałem. Ho, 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 ale jestem fajny. Nie, no dobra, żartuję. Pewnie tu wrzucę jeszcze jakiś taki kawałek, jak się ten... Jak to się mówi... No tam w trakcie nagrywania, tam próbowałem coś nagrać z kamerą, ale nie wychodziło mi to ciągle, tam w ogóle prób by było chyba z 20 prób. <laughs> A i tak nie jestem zadowolony z tego, co nagrałem, no ale nie jest źle, tak więc <laughs> dobra, to było na tyle, trzymajcie się i cześć. Wczoraj spędziłem godzinę na nagrywaniu, dzisiaj też spędziłem godzinę na nagrywaniu, a i tak nie wiem, co z tego wyjdzie. W ogóle teraz kopiuję na pendrive'a, mogę wam pokazać. Nie wiem, czy tu widać. 658 mega, to są moje wszystkie nagrania. Tam mam kilka prób i tak dalej. I w ogóle, i w ogóle. Nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć na ten temat. Haha, już w ogóle w ciągu dzisiejszej godziny wywaliłem 1,5-litrową butelkę wody. Śmieszna rozbieżność. Z jednej strony zasycha mi w ustach. I jak już kończę śpiewać, to czuję suchość w ustach, a z drugiej strony podczas śpiewania mam taki moment, że po jednej zwrotce mam pełno śliny, nie mam co z nią zrobić i dlatego prawdopodobnie nagranie, które usłyszeliście bądź usłyszycie, zależnie w jakiej kolejności oglądacie ten filmik, jest właśnie z taką małą przerwą po jednej zwrotce, bo tam po prostu musiałem spauzować, żeby ślinę połknąć najzwyklej w świecie. Teraz próbowałem w ogóle nagrać trochę w innym klimacie, takiej melancholijnej, coś tam, ale stwierdziłem, że wyszłem w ogóle śmiesznie, tak o, co tu się dzieje, co tu się działo, a coś zmieszało i tak śmiesznie, <laughs> więc tego wam nie wrzucę. No, ale jeszcze coś pokombinuję, bo w ogóle mam kilka nut fajnych, które tak kombinuję, co ten. Możliwe, że te nuty wam wrzucę tutaj w opisie, czy coś takiego, będziecie mieli podgląd, do jakiego innego rytmu mogłem to śpiewać. Albo ewentualnie na koniec tego filmiku wrzucę taki kawałek alternatywnej wersji mojej piosenki. <laughs> Ale mnie suszy. Dobra, wracam do nagrywania.
Co do całości, tak 2 dni zajęło mi wymyślenie tekstu. Jakoś tak. No wczoraj i dzisiaj nagrywałem, jeszcze to będę masterować później. Kopiuję to na pendrive, bo po prostu potrzebuję to mieć, że tak powiem, na pendrive'ie. Będę się jeszcze bawił, wiecie, wygłuszanie w niektórych momentach, gdzie się da, będę wygłuszał, wiecie, jak zaczerpuję powietrza, takie różne rzeczy. Tym się zajmę jeszcze jutro, bo dzisiaj już w sumie nie zdążę. Jutro albo dopiero w niedzielę. No i tyle. Jakbym miał jeszcze kilka dni więcej, jakby to nie był konkurs, który trwa, że tak powiem, tak dość krótko i trzeba na szybko coś sklecić, to bym pewnie do tego jeszcze jakiś teledysk poskładał. A co? Halo, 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 what the fuck? Wszystko wokół mnie wie. Motherfucker! Tego nie było. Ludziska, przyszła łysa głowa, choć nie noszę dresów bajka, ze mną jest niezdrowa. No. Mnóstwo ludzi się głowiło, to się... Bam, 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 bam. Prężą już jestem spocony, że... Podejście 58. Z Firebola, a ty z Aksabi mnie zawychodzi. I hate myself. Niedawno wieczorem, gdy... No, co ja robię? Co nie będzie, co ja patrzę, co ja nagrywam.
Niedawno wieczorem, gdy jeszcze zmierzchał, mnóstwo ludzi się głowiło, co się tutaj dzisiaj działo, czy to kolejna gra z serii Harry Potter? Nie, nie, to nie on, chociaż diabła kumoter, to premiera Diabolo światem wstrząsnęła, mężów od żon i rodzin odciągnęła, gdy trzeba wyruszyć, zniszczyć pierwotne zło, zakasał rękawy, no właśnie tylko kto? Woziu 3 dni więcej i powstałby teledysk. Ale nie mam czasu, wiesz, więc tylko nagrałem to, co mi przyszło do głowy. Mam nadzieję, że się spodoba. To jedziemy. Niedawno wieczorem, gdy jeszcze zmierzchało, mnóstwo ludzi się głowiło, co się tutaj dzisiaj działo, czy to kolejna gra z serii Harry Potter? Nie, nie, to nie on, choć też diabła kumoter, to premiera Diabolo światem wstrząsnęła, mężów od żon i rodzin odciągnęła, gdy trzeba wyruszyć, zniszczyć pierwotne zło, zakasał rękawy, no właśnie tylko kto?
Niedawno wieczorem, gdy jeszcze zmierzchał, mnóstwo ludzi się głowiło, co się tutaj dzisiaj działo, czy to kolejna gra z serii Harry Potter? Nie, nie, to nie on, chociaż diabła kumoter, to premiera Diabolo światem wstrząsnęła. Mężów od żon i rodzin odciągnęła. Gdy trzeba wyruszyć, zniszczyć pierwotne zło, zakasał rękawy. No właśnie, tylko kto?